Ty, widzę wszystko! Ja nie mogę, dobrze sobie to wklepiłeś.
To jest.
Mogę dotykać czerwonego.
Wejdź, wejdź, wejdź do wieżowca, proszę ja ciebie, wejdź do wieżowca. Ale moi drodzy, na Palionowie powstał ten wieżowiec. To już widzieliście wczoraj, oglądajcie wszystkie filmy, bo teraz naprawdę zaczyna się dziać. Nie mam pojęcia, kogo to jest. Znaczy, podejrzewani są i aktualnie w areszcie na policji. Jest Leon i Olek, bo oczywiście są ich kolory. I widzowie, Dave jest na serwerze. Ja chcę zobaczyć jego reakcję, bo on jeszcze tego nie widział. Chcę zobaczyć jego reakcję na ten wieżowiec, że jest obok jego domu wielka kobyła i zasłania wszystko. No ale dobra, no podejrzewani są, ale oni twierdzą, że to nie są oni. E, ta maszyna do wykrywania kłamstw po mu powiedziała nam, że, że oni są czyści, wszystko, wszystko mówili prawdę, więc nie wiem, nie wiem kto to oni powiedzieli, że jest jakiś ziomeczek, czarny skin powiedzieli i że, i że gdzieś się tutaj panoszy. A gdzie jest Bolo? Bo Bolo mieszka u mnie, w sensie no, bo się boi, moi drodzy, więc ja bym po Bola poleciał. Obstawiam, że będzie na moim komputerze. Ja on, on zawsze, widzowie, jak nie ma go, on jest na stanowisku komputerowym.
Subskrybujcie go, prawda, dzięki.
<laughs> Co ty robisz?
Nic, nic, pisałem komentarz.
<laughs> Cześć, Bolo.
Odpisywałem hejterom, wiesz?
O co?
E, nic, nic, nieważne.
Bolo hejterom się nie odpisuje, nie daje się atencji hejterom, pamiętaj o tym.
W sumie masz rację.
Nauczę się, nauczę cię w YouTube'a, ty jesteś jeszcze młody, spokojnie, jeszcze długa droga. Widzowie, subskrybujcie Bola i pamiętajcie, żeby subskrybować również Palion Roblox, patrzcie, taki piękny kanał. I tu co chwilę są nowe filmy. Zapraszam serdecznie, macie link w opisie, znaczy w sumie... O, to z nami znajdziecie przecież, dobra. Bolowski, chodź, idziemy po Dave'a. Dave nie widział tego ogromnego wieżowca jeszcze.
Właśnie, ja sobie muszę z nim porozmawiać, bo on chyba nie wie, co się tutaj dzieje.
Tak, tak, ten wieżowiec, ale myślisz, Bolo, że to faktycznie mógł być właśnie Leon i Olek, czy nie?
To jest na pewno on! To by nie miało pająk takich kolorów. Bez przesady.
Tak, do, dobrze, że ich zamknęliśmy, tylko że wykrywacz kłamstw y, nie kłamał, no i mówił, że, że oni są czyści.
Bez przesady. To tym bardziej. Chodź pogadamy z nim w tym nudnym domu.
O, dobra, reakcja Dave'a to będzie wykwintne, ja muszę to zobaczyć.
O.
Dave, żaba!
To, gdzie? Ja na dole jestem!
Ale nudny dom.
A tu jesteś, dzień dobry, Dave'o, czy ty, czy ty wiesz, co się stało obok twojego domu?
No...
Taki...
Tak, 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 tak. Wstałem rano, zobaczyłem to i powiem ci, zabrałem cię za pisanie pisma.
Już widziałeś.
Mam pismo i chciałbym, żebyś je głośno powiedział teraz.
Pokaż, pokaż to pismo, ja, ja, ja je zweryfikuję. Pismo, ja, Dawid Kochanek, znany z ksywek, Kozak Mistrz, przystojniak kartce ziom, elokwentny koks, dziku master, piękny boy, Dave'o. Eee, Bolo, czy jakieś jedno z tych słów jest prawdą?
Żadne, żadne to jest.
Wszystkie są prawdą, mam potwierdzenie.
Dobra,
No on się powinien
Dobra.
czytam dalej, czytam dalej.
nazywać.
Zgłaszam ten kloc jako obrazę mego domu, Dave.
I to jest prawda.
Okej.
Ej.
Słuchajcie, nie pozwolę na to, żeby w moim zgliszczach mojego starego domu, gdzie pewnie jeszcze podziemia tam są, stało takie coś. Przecież to ma czterysta kratek. Zobacz, jak to wygląda w ogóle.
Dobra, ja ci, Dave, od razu powiem tak, ten dom, e, nie wiem jak ci to wytłumaczyć, ale Bolo widział na własne oczy, ja widziałem na własne oczy.
A.
No.
Ten, ten dom, wieżowiec, ten wieżowiec powstał dosłownie, no, w sekundę.
Serio. Nie da.
No właśnie, i to mnie jeszcze bardziej martwi.
Nie dotykaj go, bo zginiesz, wiesz, od razu. Od razu się ginie.
No ale tak, o, o, spróbuj, patrz.
Co?
Jak dotkniesz, tutaj ogólnie może wyjść tylko Leon i Olek. Leon na czerwone i Olek na niebieskie. My próbowaliśmy wejść, no spróbuj, zginiesz, spróbuj.
A!
<laughs> Jaki głupek!
Widzisz to? My nie możemy, widzowie, wejść do tego wieżowca, a tam na pewno są szczegóły, o których dowiedzielibyśmy się, czyj ten wieżowiec jest i dlaczego on tu jest i w sumie zdradzimy to, czy, czy to jest Leona i Olka i to jest najważniejsze, dlatego wysyłamy ich dzisiaj tam.
No to mnie zabiło!
No tak, to zabija, no nie możesz tego dotykać.
Musimy dzisiaj wyciągnąć więźniów i niech oni tam idą.
Tak, ja mam pomysł na to, ja mam pomysł na to, ja mam dwie kamery, dałbym im do ręki
Eee, dobra. Po...
O!
i mam kamerę monitor.
Y.
Będziemy patrzeć dosłownie, jak oni chodzą.
Ale wy... Poczekajcie, ale wy macie, wy macie pewność, że oni to zbudowali?
Ej, duplo.
Eee, no pewności nie. I oni mówili, że jest jakiś ziomek, czarny skin, ich prześladuje i się mega go boją, więc...
No. I ma kaptur!
Czyli to może być jakiś przypał, rozumiecie? Może wrócił morderca.
Morde...
I ma kaptur!
O nie, morderca, albo prześladowca! Prześladowca, morderca, kto jeszcze był?
Nie wymawiaj tego imienia!
No a może ktoś totalnie inny, no bo oni mówili, że to jest totalnie czarny skin i z jakimiś oczami. On mówił, że białe, czarne, czerwone oczy, coś takiego.
O nie.
Czemu ty tak skaczesz? Ty.
Jestem w emocjach.
Cisza grobowa.
Jestem w emocjach, rozumiecie to, czy tego nie rozumiecie?
Dobra, chodźmy po nich, trzeba po nich iść.
Dobra, dawaj, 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 biegniemy,
Nie czekajmy
A nie do domku? Gdzie
biegniemy szybko.
już.
wy biegniecie?
Nie ma czasu.
Bo oni są aresztowani ogólnie.
Ha, czemu?
Tak, oni są aresztowani, no jak czemu? Bo ich są podej- podejrzewani o wybudowanie wielkiego kloca, który...
Co? <laughs> Co tu się dzieje?
No naprawdę.
Człowieka nie ma dwa dni, ziomka, ziomek jest w areszcie, rozumiesz?
No naprawdę, no i to w najgorszym areszcie.
Aha, a to jeszcze o podwyższonym ryzyku.
Tak, o podwyższonym
Dawać
No
rygorze.
śledzie.
wypuśćcie nas, to no my nic nie zrobiliśmy!
Cześć, cześć Leonorek, witam.
Wypuść mnie!
Cześć panowie, jestem po to, żeby was uwolnić, wasz bohater.
Dobra. Tak, wy...
Jest!
O, dzięki,
Dzięki, Dave!
Czekaj, ale, ale, ej, ale
Dave'o.
Aha.
uspokójcie się, bo tu was wypuszczamy, tylko nie na długo.
Co?
Jak nie na długo, czemu?
Ech, wiecie, tylko wy możecie wejść do tego wieżowca, a ja jestem bardzo ciekawy, co on tu robi i mamy się dowiedzieć, i wszyscy mamy się dowiedzieć, kogo
Wyszedł.
Ty głupku, ty głupku, ty myślisz, że my teraz cię tam wpuścimy, jak ty nas tutaj zamknąłeś na cały dzień?
to wieżowiec.
Nie ma takiej opcji.
Czy ty to właśnie powiedziałeś i zdradziłeś, że to jest twój wieżowiec?
Ale ty jesteś głupi, Leon, przez siebie nas będą podejrzewać.
Ej, to nie jest nasz wieżowiec! W sensie nie o to mi chodziło.
Dobra. Dowiem się więcej rzeczy na ten temat, ale muszę wmontować w wasze umysły kamery. Proszę, proszę bardzo. To jest chip kamera, zamontujcie go sobie w głowie, dobra?
Ale jesteś gotów, ale nic mi się nie stanie?
E, no nie, nic, nic, spokojnie.
Na pewno nic, nic, ten, ten, ten?
Po prostu umieść to w swoim ekwipunku i będzie git.
Ała!
Super.
Nie ma
Nie zadawać pytań.
Coś?
problemu, jest na to gwarancja.
Gwarancja jest na, na, na jeden dzień.
Widzisz mnie? Żyję?
Zapraszam.
To po co?
A!
Zapraszam, zapraszam, jak już zamontowaliście kamery, no to drodzy chłopaki, Leon i Olek, chciałbym, żebyście weszli do tego wieżowca, a my na kamerach razem z Dave'em i Bolkiem będziemy patrzeć, co się dzieje w środku, tylko wiecie, no nie możecie wejść na jedną stronę, tylko jedną stronę Olek i nie wiem, kim mi to obchodzi, czy wy się boicie?
A co jak tam nie wejdę?
E, no to idziesz do, z powrotem do, do, do aresztu, no.
Nie no, przecież to jest nielegalne ich tak przetrzymywać.
No ale palion!
Jakim ty jesteś w ogóle władcą?
No nie, po prostu to jest zbyt podejrzane, ja nie toleruję takich rzeczy tutaj, że nagle jest coś takiego bez, bez żadnego zapytania, tak?
W sumie...
Tak jest, wykonywać rozkazy i nie zadawać pytań.
Tak jest, policjancie Bolo, idziemy, chodźcie, chodźcie, idziemy, idziemy.
On jest policjantem?
Zapraszam, zapraszam, on jest tajniakiem, pamiętaj o tym. Dobra, zapraszam, zapraszam.
Ale ja naprawdę tam nie chcę iść. Co jeżeli mnie tam zabiją lub coś mi zrobią? Ja się boję tego.
Spokojnie. Przecież nawet nie pada deszcz, nie ma piorunów.
Przecież ty to postawiłeś, czego się boisz?
Pogoda się uspokoiła.
Tego ja nie postawiłem.
Jest git.
Ej, chwila! A może to Dave postawił ten wieżowiec? Dave, wejdź tutaj.
Tak, zagraciłbym sobie cały
Właśnie, nie było go.
Dobra, dobra, nie, no udo...
domek i teren, na którym miał być zoo.
Po prostu Dave udowodnij, no możesz wejść na...
Nie, udowodnij, Dave. No dawaj, wchodź.
Dobra? To teraz patrz na to, tylko się skup.
No i co?
Yy, no dobra, to był...
A teraz wejdź ty na czerwone.
Yy, no wchodzę.
<laughs> A ty na niebieskie.
No nie, ale to jest nie fair. To nie moja wina, że akurat to mnie nie zabija.
O, rewelacyjnie.
Czyli to jest wasze wy głupcy, wie, od początku wiedziałem.
Tak to, tak to właśnie, no tak to wygląda, dlatego ich troszkę tak aresztowałem i był powód, widzisz, tu są dowody na, na żywo.
Dzięki, że tak podeszłeś mi prosto na twarz, dzięki temu zrozumiałem każdy wyraz.
<laughs> Ja nie mogę z tego skina. Dobra, stop! Najpierw idzie Olek, najpierw idzie Olek, ja odpalam kamerę
No to bez kamery.
Dlaczego ja muszę iść pierwszy?
i będę widział teraz całkowicie to, co ty widzisz, okej?
Niech Leona poświęćmy.
Ja też chcę zobaczyć!
Dobra, dobra. Chodźcie tu chłopaki w czwórkę, patrzmy się na monitorek i zobaczymy teraz kamerę Olka. Ty, widzę wszystko! Ja nie mogę, dobrze sobie to wklepiłeś.
To jest.
Patrz, widzę, tylko jest jakoś taka, mm, nie najlepsza, ale jest git. Dobra, Olek!
No bo jak dajesz najtańszą kamerkę, to się nie dziw, że jest jakość.
Teraz się, teraz się uspokój, nie dotknij czerwonego, dobra?
Ej, zapomniałem o tym, że nie mogę dotykać
Proszę.
Wejdź, wejdź, wejdź do wieżowca, proszę ja ciebie, wejdź do wieżowca.
czerwonego.
E, poczekajcie, ale dlaczego on jest w stanie też chodzić po czarnym?
No. Eee, no bo czarny to jest nie kolor.
Poczy... No to jest, to jest jego, jego strona. Ej, dobra, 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 czekaj, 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 stój, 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 stój.
Ej, nie.
Co, co tam jest?
No i pokój jakiś jest, ja nie wiem, czy chcę tu wchodzić.
O, o nie, drzwi!
Dawaj, wchodź!
Czekaj, wejdź powoli, bo to nie wygląda groźnie.
No nie groźnie, groźnie, nie...
To wygląda, jakbyś sobie zrobił
Ej!
Ej!
wieżowiec.
Ale bogato.
Serio, ty se zrobiłeś tu wieżowiec, ty głupku!
Tak, no Leon, zaraz zobaczymy u ciebie, jak to będzie.
Ej.
I u mnie nic nie ma. Na pewno.
Dobra, są jakieś żyrando... A co to jest, kuchnia?
Nie wiem, co to jest.
To wygląda jak jakaś recepcja.
Dobra, to na pewno on
Ej, safe.
A.
ma klimatyzatory, zawsze to chciał.
O, przeszukaj, ale dobra, nie, nie róbcie sobie żartów. Wy to wybudowaliście czy nie?
Nie.
Nie, tego nie bud... Ej, co to jest?
Włącz safe.
Ej, jakiś... Jaka... Możesz to otworzyć?
Nie, nie mam, nie mogę.
O kurde, jakaś tajemnicza. Dobra, a weź posprawdzaj wszystkie szafki, wszystko sprawdzaj.
Na tym monitorze nic nie ma.
I lepiej nic nie, nie lepiej nic nie ruszaj, żeby się nic nie zmieniło, żeby wszystko wróciło do swojej formy.
Okej. Okay. Uuu, o, czekaj, to muszę...
Tylko...
Co ty robisz?
Ej, o, o, dobra, jest.
Olek!
Odblokowałem laptopa, sorry.
Dobra, sprawdzaj szafki, szafki w kuchni, szafki w kuchni.
Szafki w kuchni puste, wszystkie
Wszystko, wszystko po, po kolei.
Ale czekajcie, czy my naprawdę teraz udajemy, czy naprawdę udajesz, że ty tego nigdy nie widziałeś?
są, czekaj. Uuu, ja serio tego nie widziałem, ja tego nawet nie budowałem.
Nie wiem, nie wiem. Spra sprawdź całe to wszystko, wszystko sprawdzaj, no.
Ale tu nic nie ma, kto by coś chował w kuchni?
Nie, ja mam nadzieję, że na pewno to nie jest twoje, bo oj, będziesz miał przerąbane, nie?
Ale przysięgam na
Masz
Dobra, wejdź, tu są
wszystko.
przerąbane, Olek!
drzwi, tu są drzwi, co to za drzwi? Przecież tu nic, tu nic nie ma.
Co to jest?
Faktycznie.
O, jakaś...
<gasps> Ej, co to jest?
Ej.
Co?
Co to jest?
Pokój...
Pokój Dave?
Biuro?
Pokój, czekaj.
Pokój.
Wiedziałem!
Pokój Olka, pokój Dave'a, pokój Bola?
O kurde.
Ja nie mam z tym nic
Ty,
Biuro?
wspólnego.
ej, ale czy wy mnie robicie w konia chyba? Co tu się dzieje?
Ej, ja przysięgam, że ja tego nie robiłem w
Ja nie wierzę.
Czy to jest, czy to jest jakaś winda?
ogóle.
A czemu ja jestem jako jedyny na biało?
Dobra, a, a biuro? No właśnie nie, może jesteś
Nie wiem.
Bo może ty tam był ostatnio.
najbardziej podejrzany.
Co za bulek?
Ej, nie, ale dobra chłopaki, nie, już.
Ej!
Dobra, koniec żartów, wy to zrobiliście, czemu tu są wasze pokoje?
Nie wiem, mogę wchodzić, ja nie robiłem tego, jestem ciekawy, co tam jest.
Dobra, dobra, kliknij biuro.
Y, y, ale jak mnie coś tam zabije, panowie, ja nie chcę umierać.
Po prostu kliknij to i pójdziesz do więzienia.
Klikaj.
<laughs> Co jest? Co?
Eee, to winda działa!
Ej.
O, tu jest biuro.
Co jest?
Eee, to jest biuro?
Ale beznadziejne biuro.
To
Co to jest?
Co to
jest jakiś... To
Jakie
jest?
jest telewizor, to jest telewizor, to jest
czaderskie biuro!
Pokaż sprawę, odwróć się.
telewizor, to jest telewizor. Ej! Nie dotykaj!
Odwróć się.
Mówiłem, nie dotykaj!
Ej, nie da się wyłączyć! Co ja mam teraz zrobić?
Mówiłem, nie dotykaj!
Co ja mam teraz zrobić? Tego się nie da wyłączyć.
Zostaw to, zostaw i, i nie dotykaj nic więcej.
Odwróć się.
Po prostu tylko otwieraj szafki.
Jezu, ale jak on się skapnie, ten ktoś...
Oh my god, jak ty mnie stresujesz.
O to, co to?
Nie klikaj w nic,
Nie, nie
A,
czemu ty
klikaj.
nie mogę.
wszystko klikasz?
Miałeś nie klikać!
Dobra, sprawdź beczułki.
A w tych beczkach nic nie ma, a tu, tu...
Barrel.
Ej, nie wiem, czy dobrze, że to klikałem.
Czemu klikasz?
Ej!
Co jest?
Mam
Eee,
<laughs> Tu
paletkę do
mój P S P!
ktoś, tu ktoś mieszka?
malowania!
Co jest?
Ej! To by było być do...
Jakaś, jakaś księga. No to jest to samo.
A to samo.
Komputer.
What's this?
Za śmieci.
A właśnie, otwórz, otwórz ten śmietnik.
Lepiej nie, nie.
Y...
Bo może w śmietniku. Nie, nic nie ma.
Empty.
Aj.
Ej, to?
Ale patrz, co to są za sejfy? Co to jest?
Czemu klikasz?
To?
Tu są jakieś...
No bo jestem ciekawy.
Są jakieś rzeczy do... Są jakieś rzeczy do otworzenia.
Halo! Halo!
Czaderski mikrofon.
Ciekawe, czy mnie słyszy tam ktoś.
Nie...
Halo!
Lepiej nie dawaj znaku życia tak głośno, bo teraz się włamałeś.
E, tu nie...
Jeżeli to nie jest twoje i mam nadzieję, że mnie nie kłamiesz i nikogo z was w ogóle, bo tu nagle są wasze pokoje, to mam nadzieję, że... Nie trolujcie mnie. Dobra, idźmy dalej. Co tam jest dalej?
To Dave'a.
Dobra, sprawdź mój pokój, bo jestem ciekawy.
Pokój Bola,
Bolo,
Teraz
pokój Bola.
dobra.
jest Bola, nie mój. No.
Jak Bolo, nie udawaj, że go nie znasz tego pokoju.
No, pokaż to niby. Nie, jak nie udawaj.
Chwileczkę.
Czemu wszystko jest takie ciemne?
Jak to patrz, jest twój kanał, ty zbudowałeś
Ej,
Czemu to jest
ten
no,
kanał Bola?
wieżowiec.
no i to mi się podoba.
Ej, ale pod...
No nie wiem.
Bolo, na pewno to...
Wideosy.
Mm.
O, nowy film Bola. Pokaż, jaki film nowy Bola.
Nowy film wychowany jako brainroty, widzowie.
Który mi ukradł, który mi ukradł, widzowie, bezczelnie.
Dobry film.
<laughs> Dobra, weź to zatrzym, zatrzym to!
<laughs>
Czekaj!
Kliknij.
O!
O, Bolo!
No, widzowie.
Jestem tutaj, zobacz!
Dobra, a teraz, a teraz zrób tak, żeby było jak
<laughs>
Ej.
wcześniej na tym ekranie, co?
No właśnie, zrób.
yy, ojeju. O dobra, patrz, patrz, patrz i pyk.
No, no thanks, Bolo.
No i
I co teraz?
I wideo, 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 wideo jeszcze.
pięknie.
I co?
Nie było tak.
Nie, tak było, tak było.
Tak? Dobra,
Wideo ja klikłem.
Tak było.
dobra, okej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, czekaj. Co tu jest?
Bolo, czy to na pewno nie jest twój...
Ej, to są jego płatki!
Ej, moje ulubione.
Ja nie, ja, ja... Ja się czuję, jakbyście mi robili w konia, jakby nie wiem...
Ej.
Dobra, posprawdzaj skrzynki, posprawdzaj skrzynki.
Moje ulubione wszystko. To... Ej, dobra, zobacz skrzynki.
Ale to jest wszystko twoje ulubione?
No wszystko, a dobrze się tam, co tam jest? Pizza!
I piec do pizzy!
Dobra, wydaje mi się, że...
Piec do pizzy!
Ej, dobra, ja, ja po Bolu potrafiłbym poznać, czy kłamie. Mi się wydaje, że to nie jest od Bola i Bolo tego nigdy nie widział.
Pan, no to nie jest moje, pan, ktoś się zna na mnie. Ktoś widział moje filmy.
Kurde, ale to kto cię szpieguje, czy co?
Ej, dobra. Ej, książka jest
Może Olek.
Skrzynka.
jakaś.
Książka, dobra, czytaj.
Co to jest?
Imię Antek, nazwisko kreska, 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 miasto dwukropek Dąbrowa, lat
Ty Polaku! Wyłącz to!
Dobra, lat siedem, I Q.
siedem, I Q sześćdziesiąt,
Wyłącz to!
<laughs> Ej,
zagrożenie.
Gdzie nie wolno tego pokazywać!
czekaj, stop, czekaj. Ej, czemu tu są dane Bola w ogóle?
Palion, to nie jest prawda w ogóle, wiesz co?
Bolo, ty nam się starzejesz, ty już masz siedem lat.
Zamasz to, zamasz to, zamasz to.
Dom... Ale czekaj, czy to jest prawidłowe wszystko? Na I Q to nie wiem.
No I Q to przesadzone, to powinno być
Nie, ten za mało.
I Q akurat jako jedyny jest prawdą.
tak. Tak powinno być.
Przystań! Nie, przystań.
<laughs> A daj następną stronę, a nie ma następnej strony.
Nie, nie.
Nie ma nic. O nie, nastukałem stron teraz.
Dobra, trudno, olać, olać, dobra.
Nie ma i nie będzie, dobra, weź to wyrzuć.
Okej, czyli jest to jakaś osoba, która zna dane Bolowskiego, okej? Dobra, pokój Dave'o.
Dobra. Dave. U Dave'a, ej. Ej, no Dave'o, fajnie se tutaj zrobię w środku.
Ej, Dave'o ma, Dave'o ma pokój. Ej, też ma książkę, książka jest.
Przecież to jest obrzydliwe, zobaczcie, jakie to jest brzydkie.
Ksi
Panie sobie
Jak brzydkie.
ksią książka Dave'a, książka Dave'a.
zrobię spokój.
Gdzie? Gdzie?
Tu, tu na tym, no ten bookshelf, na tym podajniku.
No na tym podajniku!
Co? To tak działa?
Nie
Imię, imię
Imię
wierzę.
Dawid, nazwisko Kochanek.
Dawid, nazwisko kochany.
Ej, dobra, to są wszystkie dane!
Siemianowice.
Ej, dobra, słuchajcie, nic się tu nie zgadza, bo ja wcale nie mam dwudziestu czterech lat.
Osiem.
On ma dwadzieścia trzy.
I osiemdziesiąt pięć I Q też się nie
No.
Ej,
zgadza.
Też za
faktycznie.
No, mam o wiele więcej.
dużo, za dużo I Q.
Dzięki, Bolo, że tak myślisz.
Wiele mniej.
Ej, ile, ile przeciętna osoba ma I Q?
No, trzydzieści.
Chyba trzydzieści.
<laughs>
<laughs>
Okej, czyli tutaj nic, nic.
Ale nie martw się, Palion, ty masz czterdzieści.
<laughs> Co my tu mamy? To jest...
Patrz, i znowu ta skrzynka z kodem.
Ej, tu już nic nie ma.
Cały czas ona gdzieś jest.
Okej, wszystko jest, wszystko jest zamknięte.
Faktycznie.
W każdym
Ej,
Ej, tu nic nie ma.
pokoju była.
poczekaj, a ty możesz tą skrzynkę otworzyć?
Jak? No nic nie mogę kliknąć.
Nie, pisze jakieś... Co to jest w ogóle? Passcode set, co?
Nie zostawił, nie został utworzony jeszcze
Nie, nie...
Patrzcie, czyli jeszcze, czyli nic w tej skrzynce nie ma chyba, skoro nie ma jeszcze
ten hasło.
A, tak, nie ma utworzone...
kodu.
Może on specjalnie potworzył, żeby potem to jakoś przyjść.
Ale nie znaczy, że nie będzie.
No właśnie, no właśnie. Dobra. <laughs> Ej, Bolo, Bolo jak powiedział.
Bolo, Dave. Ej, ja nie chcę iść do mojego pokoju, ja się boję.
Dobra, pokaż to. Pokaż pokój Olka.
Pokaż.
No nie. Ej, dobra.
O,
Czekaj.
Yy, to, to jest...
ej, ładny masz pokój.
Fajny jest, no. Wejdź, wejdź do
I ma
Fajnie budowałeś.
niego.
najładniejszy, czyli on go budował.
No tak to wygląda.
Ej, nikogo tu nie ma, dobra.
Ty nawet masz wyrko na podniesieniu jakimś.
E, o Jezu, jaki to był ekran?
O kurde, ale daj czadu.
No i
Biały, biały.
No to...
O, biały,
teraz nieźle, to
O,
dobra, biały, biały.
było chyba tak.
tak, tak, tak.
E,
Masz tutaj jak figurki, stanowisko komputerowe.
Masz Nintendo Switcha!
A... Je... O, skrzy... Weź tą skrzynkę, zobacz.
nie, to jest książka, ja jej nie otwieram.
Książka, dobra, tu będą dane, tu będą pewnie twoje dane, pokaż.
No na
Pokaż.
Pokaż dane, dane Olka, dane Olka, pokaż!
bank, ale nie wiem, czy chcę pokazywać. Nie!
Pokazuj.
No dobra. Trzy, dwa, jeden!
Dane Olka, może zdjęcie będzie.
Imię Ole, nazwisko...
Imię Olek, nazwisko...
O, dobra.
Miasto...
Jak niby on ma I Q dziewięćdziesiąt?
Ty w Ka... Ty mieszkasz w Katowicach?
No nie!
Mm, no tak.
No na pewno dziewięćdziesiąt I Q, trzy razy więcej ode mnie.
Ej, ej, ty Olek mieszkasz mega blisko. <laughs> Czemu nie mówiłeś, że się przeprowadziłeś do Katowic?
Mm, to miała być niespodzianka, no.
Ja jadę do ciebie, co ty w ogóle robisz?
No to... Ej.
Oj, dalej!
Mój wzrost, wygląd, włosy...
Wzrost.
Ej, skąd ktoś wie, jakie mam włosy i że jest...
Zbudowana masa ciała, ty jesteś wielki, chłopaku.
Nieprawda, on wcale nie jest.
Włosy loki?
Jesteś nabity? Masz duży biceps?
A jak?
No, masz... Charakter miły, uprzejmy, mądry.
trzydzieści siedem w łapie na... na... <laughs> Charakter miły.
<laughs> Wzrost.
No, no, no dobra, okej.
Uprzejmy, mądry cel główny. Cel główny?
Mega dzi... Cel gu... Co?
Ej.
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, czekajcie, stop! W innych pokojach było napisane, że jesteście zagrożeniem.
Zaraz to z... Zagrożenie, dlaczego jestem cel...
Zagrożenie. Ej, on...
Dlaczego?
Dobra, teraz wam w miarę wierzę, że to nie jest wasz wieżowiec.
Ej, czekaj. O.
Teraz wam w, w miarę wierzę.
Czekaj. O. Cel główny, no!
Czyli wy jesteście celem głównym jakby tej osoby, która chce coś
Tam...
Czyli...
zrobić.
Ej, poczekajcie, to ciekawe, co będzie w takim razie w tej drugiej połowie od Leona.
Obstawiam, że będę tam ja.
Tam będzie palion!
No, możliwe, że ja tam będę.
Dobra, odkładam to, ja stąd spadam, ja nie chcę już tu być więcej.
Dobra, daj powrót, daj powrót.
Eee, powrót. Zwiew... Czekaj, to zamykam, to zamykam.
Ja cię kręcę, ale dymy, dobra.
To zamykam,
Zamknij.
Uciekaj stamtąd.
uciekam panowie, ja stąd zwiewam.
Dobra, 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 odpalamy teraz Leona. Dobra, zobaczyliśmy wiele. Szczerze, powoli wam ufam, że to nie jest wasz wieżowiec i nie poślę was z powrotem do jakiegoś więzienia czy tam aresztu.
To jest wieżowiec Olka.
Więc Bolo możesz odłożyć minigun, mi się wydaje.
Myślisz? No dobra, odkładam.
No, tak szczerze, tak szczerze możesz odłożyć. E, dobra, zobaczymy, co będzie w tej połowie. Jestem bardzo ciekawy. Więc y, co, odpalam kamerę i, i możesz, Leon, cisnąć.
Dawaj!
Dawajcie, chodźcie tutaj. Dobra, odpalamy.
Dawaj.
O, mam, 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 mam! Kamera? Jest, jest elegancko, jest elegancko.
Jest, dawaj!
Dobra, e, to teraz tak, teraz tak. Leon, uważaj, prawie nie dotknij tylko niebieskiego. Dobra, zobaczymy, co będzie w tym oto miejscu. Ej, wygląda inaczej. Ej, jest inaczej.
Wow!
Wow.
Ej, inne pomieszczenie to jest.
Co jest?
Uhuhu, jak czadersko!
Bronie?
Jakie bronie!
To jest bardziej przerażające, że tu jest tyle broni. Skąd ma tyle broni? Nikt, nikt oprócz nas nie miał dostępu do broni.
Ej, tam jest jakieś pomieszczenie na hasło.
Ej.
Ej, pomieszczenie na hasło, ile tu jest w ogóle ciekawostek. A tam się da wejść do góry?
O, dotknąłem to.
Ej, nie zabieraj tych
Nie
Miałeś tego nie
rzeczy.
ruszaj.
dotykać!
Właśnie, lepiej nie, lepiej, lepiej nie dotykać.
Sprawdzam.
Co tu jest?
Da się!
Ej, to jest jakieś więzienie?
Co to jest? Więzienie?
Nie.
Patrzcie na to!
Co to za spluwy?
Nie.
Ej, to są
O
Zbrojownia.
jakieś nowe bronie, to są nowe bronie jakieś.
ja!
Tu jest zablokowane.
Jakie fajne!
Ej.
O kurde, o kurde, nowe bronie. Co to jest?
Uhuhu.
Ej, tu się tworzy broń?
Kliknij.
Chyba tak.
Ej, dobra, i to jest jakaś osoba, która chce chyba was y, lekko zabić, tak bym powiedział, więc ja
Kliknij to.
Ej, mogę otworzyć te beczki?
na was...
No przeszukuj.
Tak, tak, otwieraj wszystko, otwieraj wszystko. Moim zdaniem ta osoba chce wam zrobić krzywdę, jeszcze ten wieżowiec jest w waszych kolorach. Tylko nie wiem, czemu on nie wspomina, znaczy w sumie wspomina o naszych danych, ale wy jesteście chyba najbardziej na świeczniku, my jesteśmy zagrożeniem.
Nic tu nie ma. Mm. Mm.
To może on najpierw, on może najpierw będzie chciał się pozbyć zagrożenia, czyli mnie, Dave'a, Lola i Bola i dopiero potem was tak obstawiam.
Patrz, co coś było.
A może was ma w ogóle gdzieś?
Aha.
Zacznijmy od tego.
Kurde, nie, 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 nie mam pojęcia. O, jest, poczekaj.
Kolejna winda.
Jest tutaj, ale nie ma pokoju żadnego, widzicie? Jest tylko pokój Lolo, Palion i Leon.
I Leon. No jest.
Jest powrót, dobra. No to od kogo zaczynamy? To dawajcie od Lola, to od dołu polećmy.
Dawaj, no, pokaż.
Dobra.
Zobaczmy, zobaczmy pokój Lola. O
Wow!
Wow. Ale fajny!
kurde, tu jest... Tu jest...
Ej.
Każdy pokój jest inny w ogóle.
Co
Co jest?
Mlecze.
jest?
Ej, farma mleczy.
Ej, tu jest... Ej, zauważyliście, że w każdym pokoju jest coś, kto tu ktoś lubi w ogóle?
Ej, coś na górę, na górę idź.
Wow!
Łóżka.
Czaderskie! Co tu jest?
O, jest książka, dobra, będą dane Lola.
Książka.
Ja nie mogę.
Będą dane Lola.
Ale poczekajcie, bo tu jeszcze są beczki, to zobaczę, czy tu nic nie ma.
Zobacz.
Ach, niestety nic.
Nie, tu nic nie ma. Dobra. Sprawdzam!
Lolo Lolowski, miasto Łąka, lat
Imię Lolo, Lolowski.
<laughs>
jedenaście, I Q czterdzieści.
Mhm.
A ile,
I tak więcej od Bola.
Za dużo.
a ile I Q miał Bolo?
trzydzieści?
Yy, nie, sześćdziesiąt chyba.
Czy...
No właśnie, widzisz, no i co, mądrzejszy.
Co?
<laughs>
Bolo ma więcej I Q niż Lolo? Co?
Mówiłem wam.
Jak?
A pamiętajcie, że I Q się zwiększa z wiekiem.
Nie.
<laughs>
Nie wierzę, nie wierzę. No dobra, w tym pokoju chyba już nic więcej nie ma, tak mi się wydaje.
Nie. Mogę iść do pokoju Palion.
Więc... No dobra, dobra, wejdź do mojego, wejdź do mojego.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ty, ty, Palion, jaka chata!
Ej, to wygląda, ej, to wygląda jak mój no...
Ej!
Co jest?
Ej, on mi wbił na chatę, to jest wygląda jak mój nowy dom.
Słuchajcie, ale zobaczcie, że za każdym razem te beczki w tych liściach są takie same. Patrzcie, któryś raz już.
A tak, to jest to samo w sumie, to racja. Ale
Może to są jakieś
A tu nic nie
kolorystykę...
powiązania?
ma.
Ej, on wziął kolorystykę z mojego domu, on musiał być w moim domu, musiał być. Zabrał nawet meble. On, on wszedł do naszych domków i zbudował te pokoje na wzór naszych chat w miarę.
Ej, to jest
Ale tu Palion nic nie
Yy,
prawda.
ma.
tu masz jeszcze szafki. O,
O, jest!
Ej, o
o!
Jest książka,
nie.
No
dobra i co?
Ale czekajcie, sprawdzę jeszcze.
to się teraz czegoś w końcu dowiemy.
Dobra.
Dobra, pokaż, pokaż moje dane.
No i się dowiedzmy o tobie, Palion. Ile masz I Q?
Pokaż moje dane, pokaż moje dane. Paweł Palion, ale ej, a czemu Dave miał dwadzieścia cztery lata?
Paweł.
No dobre pytanie, nie?
Może zły research zrobił ten gościu.
Ej, ej,
Widocznie miał...
Ej, masz więcej I Q od Dave'a.
ej, jest, patrzcie, dwie strony.
Dwie strony, co jest? A, sy syn?
Imię syn.
Syn Paliona.
Co?
Skąd wie? Ej, co jeżeli on coś mojemu synowi zrobił? Syn Paliona, miasto niewiadome, lat osiem, I Q pięćdziesiąt.
Ej.
Ej, dobra, Bolo ma tyle I Q co mój syn.
Ej, dobra, ale tu dalej wszędzie jest zagrożenie. Tylko Olek Głupek ma tam, z, że musi zginąć.
No widzisz?
Ja nie mogę.
Tak, tak, no dobra, od, daj do tego do środka, zrobimy.
Daję.
A, został pokój najciekawszy mi się wydaje, najciekawszy.
Leon. <laughs>
Dawaj, dawaj.
Nie podoba mi się ta cała sytuacja, że ja jestem głównym celem.
Dobra, dobra, zo- zobaczmy. Zobaczmy. Zobaczmy i...
Ej, czemu on jest taki pusty?
Wow.
Jaki wielki!
Dobra. Tu jest, jest ogromny, jest na dachu, ale nie masz za dużo rzeczy moim zdaniem.
Jest mega pusty.
Jest jedna beczka.
Strasz...
Jest książka.
O kurde, o kurde.
Ej.
Ale dobra, czekaj, sprawdzę tylko... Nie, tu nic nie ma, dobra.
Ale pusto,
Ale me,
Beznadziejny pokój ktoś mi
to jest strasznie
mega, mega,
zrobił!
pusto.
<laughs> mega, bo ej!
Ej, najgorszy pokój.
Ej, czekaj, czy ty teraz nie miałeś czegoś takiego, że ty nie miałeś nic na chacie?
E, no miałem tak.
Może on nie wiedział, co zbudować w środku.
Ej.
Faktycznie, ale kto?
Tak.
No właśnie
Ej.
Olek, ty to pewnie zbudowałeś!
pytanie, kto? Wy, ale poczekajcie, wy mówiliście, że widzieliście jakąś czarną postać, tak? I ty
Tak, było straszne.
No.
rozumowałeś, że miała... Dobra, no nieważne, no, nie, zobaczymy, no.
Dobra, mogę otworzyć?
Tak, otwórz. Dwie strony, dwie strony od razu widzę. Dobra, imię, Leon, nazwisko. Kurczę, czemu nie ma waszych nazwisk?
No bo nie można.
No bo może nie doszedł do tego.
Macie jedno nazwisko, macie mi je zdradzić. Miasto Kat...
Ja dojdę.
Kat... Czekaj! Czy wy wszyscy w Katowicach mieszkacie i wy nic nie mówicie?
No bo nie chcemy na razie się
No to...
Nie, widzowie, widzowie, dobra, zostawcie łapkę i po powiedzcie mi w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy pojechali do Leona i Olka.
spotykać.
Jedziemy do was. Lat piętnaście, I Q.
No bo to...
Dobra, czy Olek ma najwięcej I Q z nas wszystkich? To, to chyba nie jest.
Nie ma szans.
Dave, czy, czy to jest coś nie tak?
Nie no.
Ja uważam, że zostaliśmy tutaj oszukani perfidnie.
E, Palion, ale tu jest druga strona.
No. Dobra, pokaż, to jest...
Ej, to tak samo jak Olka, pamiętacie? Też były dwie.
Tak, no. Wzrost... To... Ty jesteś taki wysoki?
No i co z tego?
Przecież to jest przeciętny wzrost.
Wygląd. Włosy, lekkie loki, wysoki, chudszy. Charakter szalony, agresywny, niebezpieczny. <laughs>
<laughs> Co?
To jest.
Co? Szalony, agresywny.
Bolo, jak się spotkamy,
Co? To nie ja.
Szalony,
Ale co? Będziesz miał
Cel
agresywny, niebez...
przerąbane.
główny, cel główny, cel główny.
Cel, ej, cel główny, też jesteś celem głównym.
Ej.
Jak to jestem celem głównym?
Dobra, obydwoje.
Ja nie mogę! Muszę to schować.
Wy jesteście obydwoje, jesteście obydwoje celem głównym, czyli po prostu macie <laughs> przekichane.
Palion. A co jak on chce każdego złapać i wsadzić tu do tych pokoi?
No mo- może tak być, może tak być. Znaczy,
Ej, tu już może
Ja chcę
możesz je, je,
tak być.
wracać.
jest powrót, dobra. Kliknij. Ja już, ja już włączam kamerę, możesz wracać i zam, zamknij drzwi tylko za sobą.
O, no tak.
<laughs> Dobra, włączam kamerę.
Dobra.
Okej, wszystko wiemy, wiemy, co się znajduje, wszystko w tym wieżowcu. Są tam jakieś skrzynki jedynie, o których jeszcze nie wiemy, których nie da się otworzyć i na razie chyba tam nic nie ma.
No.
I jedyna rzecz, jaka jest dziwna, to my jesteśmy tylko zagrożeniem, ja, Dave, Bolo, Lolo, a wy macie przeklapane.
Celem głównym jesteście, no, no, no.
A co my zrobiliśmy?
Ale nic takiego złego nie zrobiłem.
I tu jest coś nie tak.
Dlatego właśnie nie rozumiem, czemu wy, w sensie nie, nie jestem w stanie tego pojąć, nie?
Głupi ten wieżowiec, ja bym go zniszczył.
Czemu, czemu nie ja i Dave? Czemu my nie, Dave? Że...
Czemu my nie zniszczymy po prostu tego wieżowca? Ja tego nie rozumiem.
Idę po
O!
No, jakbyśmy go niszczyli, to by nam zajęło chyba z dwa dni.
bazukę.
Eee, no do roboty.
On ten wieżowiec postawił w... Ja, ale... A spróbuj, a spróbuj skopać, czy ci nie zabije.
Dobra, to teraz patrzcie na to tylko uważnie.
No pewnie, no.
Zniszcz ten czarny, zniszcz ten czarny, zniszcz ten czarny.
No rozwal.
Uwaga! Eee.
Czyli co, będziemy niszczyć jeden, będziemy niszczyć, będziemy niszczyć
No to mamy chyba odpowiedź.
Haha!
jeden blok i potem go odbudowywać.
Tak.
No nie, <laughs> nie ma bata, Dave, nie zniszczymy tego wieżowca.
Słuchajcie, słuchajcie, mam nowy pomysł, wracam już, dobra, czekajcie, bo się zespiłem. Dobra, mam nowy pomysł, poczekajcie, on jest o wiele lepszy, czekajcie, czekajcie. Ja wiem, jak to działa, to wykrywa, czym to zniszczyłeś i posiadacza tego zabija, patrz. Teraz już wyrzucę od razu kilof i to zniszczę i wtedy zost...
Co nie? Lepiej to jakbyś T N T przyniósł.
Patrz, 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 patrz!
<laughs>
No ale on jest głupi, naprawdę.
A ja...
Dlaczego on to niszczy?
Zostawił, <laughs> zostawił kilof.
Biorę kilo.
Zostawił kilof.
Ej, mówimy, że znikł, mówimy, że znikł.
Odsunąć się, mam lepszy pomysł.
Ej, Bolo, ej, dobra.
Wysadzam to.
Nie, Bolo,
Wysadzam to.
Nie, to jest głupie, to jest głupie,
nie, czekaj, Bolo.
To.
to jest głupie, to jest głupie.
Czemu?
Eee, miał ktoś mój kilof?
Nie, bo może wiecie co, ja bym nie drażnił tej osoby, która to zbudowała, bo aktualnie ja widzę, że on ma jakieś nowe bronie, on się zaraz tu pojawi i nas zniszczy.
Wysadzić czy nie? Czemu?
Celem głównym jest Olek i Leon, musimy mieć ich na baczności.
A.
Ja bym was gdzieś schował.
Dzięki.
To mnie dobra, to jest lepszy pomysł.
Proszę.
Dave, czy masz tajną bazę?
Yy, ubola!
Mam. Mam tajną bazę.
Tutaj?
Słuchajcie, mam tajną bazę, jestem w posiadaniu takiego miejsca.
Ja mam lepszą.
Od kiedy?
Które? Gdzie?
Od, od jutro.
Chodźcie, ja mam lepszą, chodźcie.
E, a, czyli musisz ją wybudować.
Tak.
<laughs> Świetnie, świetnie, naprawdę świetnie. Bolo, a ty masz tajną bazę?
Chodźcie tutaj, ja wam pokażę fajną tajną bazę.
A, w główkach, dobra, schowałem was w
Przecież tajną,
No.
własnych główkach.
ta, tajną bazę zna już każdy.
No, ale może on nie, może on nie.
A oni nie wiedzą.
Kurde, kim jest ta postać? To mnie bardzo ciekawi. Co to może być?
Czekajcie.
Dobra.
E, jak tu się wchodzi?
Macie kilof.
Mam.
To
Dave'o ma.
Eee, mamy.
daj.
Przynajmniej jak tego zniszczymy, to nas nie zabije, nie?
Rozwal to.
Ej!
Nie, nie.
O, jest coś, czekaj. Ej, tu jest pusto!
Kiedy takie coś mam w głowie?
Tu jest pusto, trzeba wam dać
Ale
Gdzie wy weszliście?
jakieś...
czaderskie!
Dobra, trzymaj, Olek, jakieś jedzenie, chodź tutaj. Będziesz tutaj musiał, ja nie wiem, ja się o was martwię i czuję, że... E, już dwa reszty nie będziecie siedzieć teraz w swojej głowie. Chodź, Leon, teraz ty.
Teraz ty dostaniesz swoją porcję,
Ja też?
No tak, musimy was zamknąć, no.
trzymaj.
Gdzie jest Bolo?
Czekaj.
Ej, Bolowski.
Bolowski!
Tu, chodzę, chodzę. Za tobą.
Bol... Ej. A tu jesteś, dobra, dobra, chodź.
Jestem. Dawajcie teraz do Leona, no wchodzisz.
Idziemy, idziemy. Ej, Leon ma coś inaczej troszkę.
To była zbrojownia, wiesz, ale już yy, ukradna.
Dobra, Leon, trzyma jakieś jedzenie, żebyś miał. Proszę cię bardzo.
Czyli nas opuszczacie.
Trzymaj to.
Tak jest.
Dzięki.
<laughs> Zostawiamy was. Jak będzie coś, to od razu dzwońcie, cokolwiek, dobra?
Dobra.
Dobra, chłopaki, ee...
No.
w sensie ja nie wiem szczerze, co mam zrobić, bo nie wiemy w ogóle, czy, czy, czy gdzie ta postać jest, co ona robi, nie widzieliśmy jej nigdy.
No.
Oni mówili, że ją
Znaczy...
To prawda.
widzieli.
Słuchajcie, no jeżeli chcecie, to ten wieżowiec nowy, jak w piątkę zaczniemy go niszczyć, to się uwiniemy do jutra.
<laughs> Ta, po jednym bloku i będzie nas zabijać, jesteście nienormalni.
Też tak myślę.
Damy sobie łóżko, będziemy respić się od razu obok.
Ale czy my chcemy też drażnić tą osobę? To jest osoba, która ma moc, ma moc nowych broni i ma moc taką, że sta- postawi ten budynek w sekundę, więc ja nie wiem, czy my chcemy zadzierać na razie z taką osobą, wolałbym się dowiedzieć i raczej rozmową rozwiązać ten, ten spór.
No właśnie.
O kurde.
Myślę, że masz rację.
O kurde. Co jest?
Nie, dobra, mam pomysł,
Dobra, spadam.
Kurde.
słuchajcie, ja wiem, co ja teraz zrobię. Tam po prostu trzeba wlecieć, ale nie dotykając tej ziemi. Wlecę, w locie otworzę drzwi i wlecę do tamtego pokoju. Patrzcie na to, to jest mocna akcja.
<laughs> Jaki jesteś kamoń.
Jaka?
<laughs> Jak go wywalił! Ej! Pogoda się zmienia, nie dotykaj, bo on się wkurza!
Ej. Dobra, powiem, chowamy się.
On się wkurza! Dave, zostaw ten wieżowiec! Kurde, on się denerwuje.
On już nie żyje.
A Dave, Dave zginął.
On już nie żyje.
Zginąłem, zginąłem, ale jestem już.
Dobra, Dave, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie na chatę, chodź.
Do pokoju?
Zostajemy sami, bo ja nie chcę mieszkać sam.
Ja też.
Słuchajcie, prawie się udało, ale no niestety musiałbym mieć kilka prób jeszcze.
Chłopaki, chłopaki, ale patrz, jak się wkurzył. On ma, dobra, ma dużo mocy. Za, zaczynam się trochę martwić. Zostańmy na chacie i musimy po prostu czekać na jego jakąś informację, bo inaczej ja tego nie widzę.
No.
Więc
Dobra.
Dobra.
usiądźmy sobie, obejrzmy telewizję. O, maskotka Bola, widzowie. Kupcie sobie Bolka takiego fajnego i trzymajcie się.